Siema, siema. Nie, z test nie jedziemy. Witam was bardzo serdecznie, to jest Need for Speed Unbound. Ja jestem podczas przejażdżki. Jedziemy teraz w wyścigu o DB. Starego DB. Kurde, to jest takim... Aha, dobra. Chcę... Poczekajcie. Raz, pomyślmy. Chcę Martina. Boże. Chcę Evo. Obi. Ostatnio z nim przegrałem. Weźmy sobie, kurde, jakiś nawet taki o zakład. Wygram Martina, Astona. Stary Aston, chyba z 64 czy 68 rok. One miały popieprzone silniki. Miały V8 czy V10 nawet, kurde. V8 na pewno miały.
Do zobaczenia na mecie!
Ale muszę być tu pierwszy. Więc w sumie, czy nie lepiej było założyć jestem najlepszym? Policja trochę dała się we znaki ostatnio. Kurde, no piąty poziom.
Rozpoczynam pościg za podejrzanymi. Centrala, myślę, że możemy to szybko zakończyć.
Więc to już nie jest nic.
Chyba musimy wzbić się w chmury.
Co, na Aventadorem jedzie? To ja ze swoim Evo mogę trochę nie dać rady. Ej, to Evo? Nie. Evo nie miały bokserów, to Subaru miały boksery, nie? Silniki. Wiecie, że tłoczki poziomo i tak dalej, pu, pu, pu. Saby miały chyba też i Porsche. Czy przypadkiem Evo to nie miały silników 2.0 Benz? W większości. Czterogarowe. Tak mi się coś wydaje. Kurde, jestem pierwszy, ja pierdzielę, jak ja się cieszę. Ta gra daje fajne takie ryzyko i koniec końców zacząłem lubić ten vibe.
Jakiś bankomat.
Najgorzej by było, jakby policja mnie jeszcze potem ogarnęła. Już ultra dużo nie zostało.
Ci szaleńcy naprawdę nie cierpią ruchu ulicznego.
Znowu zgubiłam cel. Przeszukuję okolice, drużyno.
Zastanawiałem się, czy na stację nie zajechać, ale to mogłoby się skończyć jak zawsze dziwnie, różnie.
Centrala tajniak narkotyka.
Tu podniebne oko. Opuszczamy pościg, żeby zatankować.
Ale zaraz mamy to. Tylko uciec, tylko jeszcze uciec. Co on robi? DB5 64. Kurde, boję się. Boję się.
Do wszystkich jednostek widzimy ścigany wóz.
Centrala, helikopter na miejscu.
Helikopter, pewnie nawet dwa będą.
My też ścigamy ten podejrzany Kolczatka na drodze powinna załatwić ścigany wóz.
Wcale się kurde nie zdziwił. Kolczatki, w kolce nie wjeżdżamy. Dobrze, my widzimy te blokady.
Gotowi ścigać cel.
I to w sumie często dosyć...
Zabiłem pod samochód. Do wszystkich jednostek ścigany wóz wjechał do Cyril High.
Coraz trudniej nadążyć za tą łajzą.
Kurde, jest dobrze.
Możliwe, że jest tak dobry.
Podejrzany wóz rozpłynął się w powietrzu w University Central.
Ja muszę tak jechać, żeby mieć jakiś tunel. Mieć coś takiego. Czemu tu nie ma hideoutów żadnych? Ja pierdzielę. Jest.
Dorwijmy tę łajzę. Pościg zakończony. Ścigamy wóz uciekł.
Tu.
Hej, hej, hej! Tu twoja ulubiona menadżerka.
Nie ryzykuję.
Jedyną.
Pieniędzy może dużo nie zarobiłem, bo nie zarobiłem, ale mam 50 tysięcy cały czas, ale mam samochód.
Na jedno wychodzi. Mam dla ciebie wóz. Jakieś dzieciaki wzięły auto taty na przejażdżkę. Problem w tym, że... Badum. Nic mu o tym nie powiedziałem.
Więc teraz trzeba je przyprowadzić.
Właśnie!
Czyli to się ojciec odezwał tych.
Lakeshore jest czymś więcej niż tylko miastem czy podmiejskim jeziorem. Lakeshore to coś o wiele większego. Zagłosujmy ponownie na burmistrz Morgan Stevenson i zróbmy więcej dla Lakeshore.
Napisali ten spot kredkami?
Tu będą jakieś misje fabularne z policją, z tą burmistrz i tak dalej, czy nie? Wow, mamy to. Mamy to. Kawy został mi, kurde. Stary DB.
Podliczyłem przychody w tym tygodniu. Zaczynamy zarabiać poważną kasę. Im więcej burmistrz gada o wyścigach, tym bardziej ludzie chcą się ścigać.
B.
I tym bardziej znany się robi nasz warsztat. Cały tydzień wydzwaniają nowi klienci.
Wiecie co?
A poza tym, słyszysz? Ja też nie. Nie ma test. Może w końcu uda mi się spokojnie popracować.
A, nie, chcę sprzedać DB. I będziemy jak już to jeździć Martinem. Sprzedaj. Subaru chciałem sprzedać, tak? Subaru chciałem sprzedać. No kurde, dużo dostaniemy. Osiągi. I tu co mogę zrobić ewentualnie w nim? Nie wiem, czy ja za bardzo chcę coś robić tu. Wiecie, coś, co mało pieniędzy będzie. Opony. On ma opony. Dużo nie zainwestować, żeby jeździł. Prowadzenie.
Dobra, niech tak będzie. Mam 87 tysięcy, kurde, to jest kupa kasy. Mógłbym już BMK kupić. Ale chyba nie chcę jej kupować szczerze. Bo to jest dużo kasy. Weźmy sobie to. Osiągi. Części. ECU. Mogę zmienić ECU na złote. I nitro. Ale to już by było S. No to nie. 7 biegów, sprzęgło. Kurde. Nie, to już jest... To jest A plus już maksymalne. Ja nic w nim nie robię. Weźmy lepsze resztę samochodów. Tu jest git. Tu bym mógł coś zmienić. A co? Nitro mam Pro. ECU. Kurde, coś co dużo nie kosztuje. Okej, nie to. Okej. Wiecie, dużo nie wydać, a żeby było. Mam jeszcze Lotusa. Ale ja chyba Evo będę jeździł. Będę jeździł Evo. Tu mamy coś. Okej, myślę, że jeśli zmienię sobie troszkę suwaczki na drift, to mogę to wszystko zrobić. Tuning prowadzenia. Po prostu wlecimy teraz w drift. Dziękuję bardzo.
Hej!
Hej!
Świetnie ci poszło w tym tygodniu, Speedy! Jesteśmy nieźle przygotowani do kwalifikacji.
Myślałaś, że będzie inaczej?
No cóż, tak trzymaj, a Grant będzie nasz.
Jestem z tego Evo zadowolony.
Nasz!
Ale to ja jestem kluczem do twojego sukcesu.
Myślę, że będzie ok. To Evo będzie właśnie bardzo wszechstronne, a tym Lotusem trochę czasem były problemy. Ale to nie znaczy, że ten samochód mi się nie podoba, bo mi się podoba. Nie no, zapierdziela. Wpisowe 8000. Nagroda 28. Potężny pieniądz. Zobaczymy.
Chętnie zobaczę, jak się ścigasz.
Ej, to nie jest na drift. To jest normalny grip.
Teraz to się pościgamy.
Ej, czemu przeniknąłem przez samochód? Widzieliście? To nie jest drift. Ale na taki grip on sobie powinien dobrze poradzić. Co prawda te suwaczki nie wiem, czy są teraz dobrze ustawione, bo są ustawione na drift. Ale skoro będzie tutaj dużo tych S-ów, flaresów, to kurde, why not? Uniwersalny samochód. Widzicie sami.
O, ci durnie jadą na całego.
Cza, cza, cza.
Ale się nie przyzwyczajaj.
Jest ten wyścig. Też.
Cześć wszystkim, tu patrol. Jesteśmy gotowi do akcji.
Dobrze ci idzie. Trzymasz tempo?
Tak właściwie nie opłaca zrobić tylko i wyłącznie tego wyścigu i elo. Jak będę pierwszy. Po co ryzykować? Znaczy, po co w ogóle? Po co? Po co coś? Bo za to dostaniemy kupę kasy. A, nie da się podczas wyścigu zmienić tuningu.
Może wygrasz.
Sprawdzam z ciekawości. Jest to logiczne, imo.
A sztywne, miękkie, w niektóre samochody mają regulację. Na przykład, nie wiem, BMK 7 ma na przykład takie pokrętło między siedzeniami i sobie reguluje sztywne, twarde. Bardzo często są to poduszki po prostu, które działają. A w niektórych masz jakieś mapowanie, touring, sport. Wisigi na przykład. Nie wiedziałem, ile wygrałem. Mamy 30 tysięcy, to ja to pierdzielę to. Robimy to jelo.
Centrala, cel wciąż na wolności.
Podejrzany wóz rozpłynął się w powietrzu.
Ale on driftuje, kurde.
Znów widzę poszukiwany wóz. Podejrzany kierowca pędzi w Mitsubishi.
Tu centrala.
Mitsubishi, jak to mówią starsze pokolenia często.
Ścigany wóz był ostatnio widziany w Belmont Lake. Uwaga, podejrzany wóz wjeżdża do Dew Point View.
Mitsubishi.
Co jest nie tak z tą łomaką?
A, nie da się.
Cel jakimś cudem mi uciekł.
A to jest poziom obławy 1,5, także kurde, easy.
Centrala, zgubiliśmy cel. Kończymy pościg.
Jak leci, Speedy? Zauważyłam, że Rydell jest dziś w świetnym nastroju.
Jest zajarany. Warsztat zaczyna być znany.
Nie! Warsztat przynosi kasę, więc jeśli chcesz, żeby ten uśmiech nie zniknął z jego twarzy, to jedź i zarabiaj.
Zarabiamy kasę, to prawda. Ale to co, on tam klocki wymienia i tak dalej? A tak to miał fotoradar. Nie wiem, po co ja to tak nagminnie robię. Ale daje to satysfakcję. Wow! Kurde, ale widzicie, on sobie pod drift też daje dobrze radę. I tym Evo zamierzam jeździć. Co lepszego bym mógł mieć teraz?
Dało się. Poszło super. Mamy 80 kafli. I kurde, pierwszy raz mam moment, że nie wiem na co wydać. A wolę przytrzymać te 50 kafli. Graj. Jedziemy sobie na noc. I w A mamy furę do zdobycia. A to jest tu. Pisowe 16 tysięcy. Mazda RX-8. Spirit R11. Ja pierdzielę. Pójdziemy, ale w